Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Złoty, a to kolejny odcinek z naszego Shakes and Fidget na moim kanale. Moi drodzy, mamy legendarny loch po raz kolejny otwarty. Także sobie go dzisiaj zobaczymy. Ja jeszcze y, nie czytałem nic kompletnie, także takie świeży, y, świeży po prostu tutaj co się, co się, co się zmieniło, tak? Jeśli, o ile, o ile w ogóle coś się zmieniło. Dobra, otwieram. Legendarny loch jest otwarty, pamiętaj, aby odwiedzić, dobra, ble, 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 ble. Dobra, lecimy. E, zobaczymy sobie jeszcze tutaj scenkę oczywiście, bo tutaj macie scenkę do odtworzenia. Shakes and Fidget. A, jakieś znowu przyjęcie, ale zobaczymy, czy będzie się to przyjęcie różnić od y, poprzedniego, czy, czy też nie. Dobra, oglądamy. Okej, dobra. Jak zwykle animacje na bardzo wysokim poziomie. Yy, czyli tak, motywem tego yy, legendarnego lożku jest taki, jest taki, że Shakes and Fidget ukradł tutaj yy, kiełbasę i generalnie chcą go bić. Czyli można powiedzieć, że to taki sequel słynnej, legendarnej już yy, internetowej bitwy o bułkę.
<laughs> Dobra. E, balanga w diabelskim gronie. Te diabelskie potwory wiedzą, jak urządzić porządną imprezę firmową. Szkoda tylko, że cię nie zaprosiły. No szkoda. <laughs> E, dobra, legendarny loch będzie otwarty przez jedenaście dni, czyli to standardowo oczywiście. Mm, w legendarnym lochu można zdobyć wyjątkowo legendarne przedmioty. Dobra, czyli podejrzewam, że już pierwszy przedmiot widzieliśmy, czyli ta słynna, yy, znaczy słynna, co ja gadam, yy, ta kiełbasa. Dobra, wchodzimy. E, nie wiem, czy jest sens to czytać, yy, no bo to jest tak. Albo w sumie dobra, przeczytam. Legendarny loch. To jest legendarny loch o stu komnatach, w których czekają na ciebie paskudne potwory i podstępne pułapki, ale też niesamowite nagrody i wyjątkowo legendarne przedmioty. Dobra, no to to generalnie chyba sobie to pominiemy, bo nic tutaj raczej już się nie zmieniło. Tutaj są te legendarne przedmioty, oczywiście legendarne klejnoty, które można zdobyć, no to to wiemy. Punkty życia. Coś się tutaj zmieniło, aby wejść do legendarnego musisz mieć dwadzieścia procent, czyli nic się tutaj nie zmieniło. Co dwadzieścia cztery godziny odnawiają nam się punkty życia. E, tutaj mamy jeszcze klucze. Podczas eksplorowania mm, zdobywamy klucze. Błogosławieństwa klątwy to było i klejnoty losu było. Czyli wygląda na to, że za bardzo się ten loch nie zmienił poza e, grafikami. No dobra. No nic, to wchodzimy tak czy siak.
Twoje czyny znaczą więcej niż słowa.
E, I standardowo oczywiście zaczynamy sobie od farmienia kluczy, no bo na tym etapie jeden dwadzieścia pięć, no to sobie zawsze farmimy klucze. Yy, mamy beczułkę na start, ale beczułki nie bierzemy z racji, że mamy full H P, więc omijemy, ominiemy tą beczułkę. Yy,
W tym miejscu nie ma życia.
powinienem w sumie iść w potwory chyba, ale dobra, podniesiemy sobie tego szkieleta, mamy jakieś rękawice. Strasznie coś yy, się tutaj to zacina, czekajcie. Yy, nie no, wszystko mam ustawione. Mniej animacji to nie. Nie, no mam tutaj mniej animacji, to nie wiem, co się dzieje, ale coś tak się troszeczkę nam... O, a teraz wywaliło serwer. O nie, no nie gadajcie, że nam wywaliło na nagrywkach. Nie, dobra, jest git.
Masz złe przeczucie. A.
Możliwe, że po prostu bardzo dużo osób robi ten legendarny loch i po prostu on się teraz zacina. Dobra, dostaliśmy dwanaście milionów gold. Aha, ja sobie wydam y, złot. Czekajcie, zostawię sobie tylko te dwanaście, żeby wiedzieć, ile tam będzie złotka. Chociaż to nam pokażę w podsumowaniu, ale jakieś tam itemy, jakieś coś wpadnie. Mam tu miejsce? Mam dużo miejsca, dobra. Lecimy. E, dobra, idziemy w potwory, żeby farmić jednak te klucze.
Ocal tę zagubioną duszę. Idź! Każdy wie, że są takie potwory, które chowają przed nami skarpety i potrzebne klucze.
Okej, mamy darmowego klucznika. E, każdy, jeśli nie wiecie, to...
Te drugie to tutejsza waluta.
Hmm.
Przekonaj się, na co możesz je wymienić.
Dobra, chyba tego lektora sobie będziemy musieli wyłączyć. E, teraz tak, jeśli nie wiecie, no to jeśli wchodzicie w legendarny loch po raz pierwszy, no to macie takiego, po, na piątym pokoju macie takiego darmowego klucznika. E, i, I tutaj chyba zawsze macie albo e, tutaj walenie na dziąsło, e, albo ucieczkę, albo unik. Chyba zawsze to. No ja oczywiście biorę walenie na dziąsło, czyli bierzemy tego siłacza, pudziana i, i, i lecimy, nie? Dobra, i teraz mamy cztery walenia, no to, to oczywiście sobie to robimy.
Wielu uważa, że takie
dziewięć baniek ze skrzyni. Dobra, idziemy tutaj.
Obecność tego potwora jest...
O, to jest jakiś nowy potworek, którego jeszcze nie było.
Znam drogę.
Czekajcie, może ja sobie będę klikał strzałkami, może będzie lepiej to chodzić.
Walcz, bo inaczej nie będziesz mieć później.
Okej.
Lepiej zawiąż...
Dobra, przejdziemy sobie chyba cały ten loszek.
Wielu żywych zasługuje na mapa lub kom...
Zobaczymy, co dostaniemy też.
Te wspaniałe, nasycone tajemnice.
Dobra, mamy kryształki.
Do boju!
Czyli generalnie nic się tutaj na razie nie zmienia.
Wejdziesz w tę pułapkę.
Oj, mob, coś dużo biją te potwory.
Na ucieczkę już trochę za późno.
Dobra, mamy mało H P, więc spróbujemy uciec. Nie udało się.
Po twojej śmierci nie przyszło mi mała wskazówka.
Odnawiamy się za czterdzieści osiem grzybków.
Następnym razem spróbuj nie zginąć.
I lecimy. O, a propos czterdziestu ośmiu grzybków, to yy, jeśli jak klikniecie sobie tutaj w grzybiarza i klikniecie w gratis i wkli-, wklepacie, wklejecie kod Zakreble, yy, play, to dostaniecie...
Chodź no.
Nie, przepraszam, nie Zakreble play. Yy, jak to było? Moment, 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 na szybko, sprawdzę tylko. A, yy, przepraszam. Jak wklejecie sobie kod Zakreble party tutaj z takim, yy, z taką podłogą, to otrzymacie bonus w postaci właśnie czterdziestu ośmiu grzybków, które zaraz nam powinny tutaj wyskoczyć. O, już zostały dodane do mojego konta, ale nie wyskoczyły. A, jest. Widzicie, czterdzieści osiem grzybków, także yy, na jedno odrodzonko w sam raz. Dobra.
Przygotowujesz się do walki.
Lecimy dalej, żeby tutaj nie przedłużać już, żeby ten odcinek nie miał godzinę.
Ta komnata może zawierać... Słyszysz?
Dobra, mamy dziesięć kluczy, czy dziesięć tam starczy?
Mogłoby być gorzej, gdy cisza prze...
A, sfarmimy sobie więcej, nie? No strasznie tnie ten legendarny loch, ale to jest zrozumiałe z racji, że...
Wchodzisz do pokoju, w którym siedzi narrator.
O! Mamy leczenie i dostaliśmy jeszcze tutaj złodziejaszka. Nie, to nie jest złodziejaszek. Eee, nie, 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 to nie jest złodziejaszek. To jest y, buff, który nam zwiększa y, o sto procent więcej złota z kufrów, więc spoko. To jest spoko, chociaż chyba nam się nie przyda.
Nie jest jeszcze za późno.
O, piętnaście milionów z moba.
A mogliście zostać świetnymi kompanami od kieliszka.
Dobra, mamy tutaj pierwszego bosika.
Cóż, teraz przyjdzie wam walczyć przeciwko sobie.
Tak. Yy, mamy tutaj jakąś modliszkę, który nalewa br-, browara chyba? Nie wiem, browara z beczuły chyba nalewa. Także elegancko. Także impreza się zaczyna. Dobra, dostaliśmy hełmik. Okej, i mamy tutaj te runki. Widzę, że te runki nic się nie zmieniły, czyli mamy tak, szansa na odblokowane drzwi, e, szansa na skuteczną ucieczkę. No kurczę, to jest fajne. To jest fajne, to jest fajne, chociaż ja wezmę chyba to odblokowane drzwi, z racji, że ja lubię, żeby, żeby farmić e, złoto i tak dalej, nie?
Więc ja wezmę te, od, te odblokowane drzwi.
Serce ci mierzysz się ze swoim przeznaczeniem.
Dobra, zabił nas bagietką niestety.
Czas niczym feń przed tobą śmiertelne niebezpieczeństwo.
Bagieta Michael nam wjechał tutaj.
Czujesz na swojej skórze oddech.
Czekajcie, ja przyciszę tego lektora, bo on strasznie tutaj... Ee, może tak. Albo może w ogóle go wyłączymy, nie? Tego lektora. On trochę jednak przeszkadza. O, tutaj jakaś głowa nam się pojawiła. Dobra, widzę, że mopki mają nowe. Widzę, że te mopki się zmieniły, więc spoko. O, i teraz dostaliśmy złociejacha. Dobra. Ojojoj, dobra, idziemy tutaj. E, aha, ja powinienem teraz unikać w sumie tych mopków, bo już mam odpowiednią ilość kluczy wyfarmioną. <clears throat> Przepraszam. Dobra, mamy pół H P i beczułę. E, dobra, weźmiemy tą beczułkę. O, dostaliśmy dziesięć uników, super. Także lecimy sobie dalej. Mogę trochę być zachrypnięty, bo coś mnie tak gardło pobolewa, także przepraszam, jeśli momentami będą takie, e, takie chrypki, to przepraszam. Dobra, darmowe y, te przytulasy to nie chcemy. Znowu złodziejaszek, kurczę, no niestety. Dobra, i teraz szukamy... Ja bym poszukał leczenia, wiecie? Ja bym poszukał leczenia. Zobaczcie, że mamy jeszcze te uniki. Możemy się całkiem bardzo fajnie wyhealować. O, właśnie, tak. A, i powinienem otworzyć ten kufer. To jest błąd z mojej strony. Bo jesteśmy jeszcze na tym etapie, gdzie te kufry są pełne, więc powinniśmy ich otwierać jak najwięcej. Właśnie, bo z każdego, każdy kufer to jest piętnaście milionów golda. Również tych szkieletów zawsze podnoście. Dopiero jak jesteście tak na etapie, no, po piętnastym, dwudziestym lochu, to już się nie opłaca tego otwierać, bo, bo zazwyczaj te skrzynie są puste, no chyba że ktoś ma, wiecie, tam nieograniczoną liczbę grzybów. O, co my tu mamy? Szampan jest tylko dla szefostwa, dla ciebie mają co najwyżej tanie wino musujące i porządny łomot. Okej, czyli kolejny tutaj mem wykorzystany przez twórców. E, nie dla Polaka to. <laughs> Dobra. Jak ktoś pamięta słynne y, memy z Testowironem, także to jest y, chyba nawiązanie do nich tutaj. Albo y, nie, to chyba będzie nawiązanie z tym, y, z Areczkiem. Tak, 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 tak. Areczku to nie dla pana, to dla ten, to dla kierownictwa. Okej, sorry, to mi się tu pomyliło. E, dobra, mamy tutaj jakiś kufel z lodem.
I szampana, rozumiem, tak? Który się chłodzi. I tutaj go strzeżą zamrożone mopki? <laughs> Okej. Ciekawe, ciekawe. Nieźle, nie wiem, co jarali przeciw, y, twórcy tej gry. Dobra, obrażenia od potworów zmniejszają się o dwadzieścia procent. Dalej mamy, pojawia się mniej drzwi ofiarnych. I błogosławieństwo w beczce. O Jezu, słabe wszystko chyba. To czekajcie, tak jak słabe są bufy, to trzeba patrzeć na wady. Szansa na sensie przedmiotów. Okej, obrażenia. Mm, nie, to jest słabe. Bo to jest słabe, bo my unikamy. To to koliduje z naszą taktyką. Yy, pułapki wywołują klątwy. Dobra, chyba wezmę to. Tak, wezmę to. Tamte przedmioty to tam olać. Dobra, mamy... A, czekajcie, bo w ogóle wam nie pokazałem te pokoje, jak wyglądają. To mamy tak. Letargiczne katakumby, mamy piwniczna imprezownia, dział przekrętów, czyli Z U S i piętro zarządu. Okej. Hm, ciekawe. Dobra, lecimy. Omijamy tych chłopków. Szkoda, że to tak zacina się. Ale dobra, przebolejemy, nie? Przebolejemy. dwanaście milionów golda. Smacznie. O! Mamy naszego kiełbasiarza. A, i podłoga to lawa. A, dobra, nie zabrało to aż tyle. O, chyba możliwe, że lawę znerfili, bo ona zawsze brała bardzo dużo obrażeń. I jak się na nią trafiło, no to generalnie słabo, nie? Ej, co jest? Z epickiego kufra dostałem złoto? A. Aha, dobra. Czyli to też działa na epiki. To fajnie wiedzieć. Nie wiedziałem, nigdy tego nie brałem. Chyba. Albo nie zdarzyło się tak, że miał to i trafiły złoty kufer się. No więc spoko. <clears throat> piętnaście milionów golda. Dobra, dziewięć. Dobra, mamy kolejnego klucznika i teraz tak. Trzeba szukać leczonko. Bo kluczy mamy. Mamy jeszcze odblokowane drzwi. Także trzeba leczenie znaleźć. Leczenie, leczenie. Oczywiście leczenie razy sześć, nie? Te lepsze. Trzeba znaleźć. Oj, przepraszam, puknąłem w mikrofon. Dobra, mamy. Trochę się zacina, kurczę, szkoda. O, o, dobra. Wygraliśmy podejście. Już raczej nie powinno nam nic zaszkodzić. Strasznie dużo golda leci z tych mobków. Oczywiście mnie to cieszy, nie? Ale... Ale fajnie, że zamiast kluczy leci gold. <clears throat> Chociaż... No nie, no w sumie okej. Dobra, podnosimy go. dwanaście baniek. Dobra, mamy kolejnego bossa.
Yy, I mamy tak. Szansa na błogosławieństwo przy przeszukiwaniu kufrów. Okej. Po śmierci, dobra. Obrażenia od potworów zmniejszają się o dwadzieścia procent. Nie, to to będzie słabe, chociaż my będziemy teraz... Wezmę to, bo my, ja będę i tak teraz kluczami leciał, więc to może być, to może się przydać. Dobra, idziemy na piętro zarządu. A, czekajcie. Oj, może to jednak nie był taki dobry pomysł, żeby to wziąć. <clears throat> Dobra, daj jakieś leczonko. Oj, to bardzo złe. Ale dobra, spróbujemy to ominąć kluczami i wszystkim. Ojajaj. No niestety. Mieliśmy pecha teraz. No ale dobra. To nic, lecimy dalej. Dobra, jest mięśniak i gold. Kolejny gold. No golda bardzo fajnie daje. No już prawie maksa mi daje, prawie mi piętnaście baniek daje ze wszystkiego. Tutaj daje piętnaście oczywiście, zawsze. Znaczy nie zawsze, już tam na pewnym jakimś tam poziomie, nie? O, dobra. Co ja potrzebuję w sumie? Nic. Ty. Mogę w sumie mięśniaka wziąć, albo unikanie. Unikanie? Albo rozbrajanie pułapek może? Ha. Nie, wezmę unikanie. W razie jakby się trafił jakiś mob, to unikanie. Albo mięśniaka. Czekajcie. Razy cztery. A, weź, niech będzie razy cztery. Żeby nie tracić kluczy. Dobra. Oj, mało tych kluczy mi zostało. Nie przemyślałem tego. Dobra, nie przemyślałem tego chyba zupełnie. Za bardzo polegałem na tej... Ojejku. Dobra, musimy go zbić. Ale mało te mopki biją coś na tym etapie. One zawsze biły dużo, dużo więcej. Ach, dobra. <laughs> Ach, co ja robię? Kurczę, patrzcie, ja powinienem bić te moby. Bo właśnie, jak ja je biję, to one mi mniej... Yy... O, zamotałem się strasznie teraz w tym odcinku. Yy, one mi mniej biją, przecież ja mam dwa bufy na obrażenia. Ciekawe, czy te bufy się skalują, nie? W sumie nie wiem. Hmm. Kurczę, no ale spróbowałbym tego uniknąć mimo wszystko. A, nie udało się. Ach, kurczę, co za beznadziejne podejście. Tragiczne, strasznie chaotyczne. Eee, e, e, udało ci się zebrać magiczny grzyb. Podnieść czyjąś goleń. Zabić w zardzewiały dzwon. Napić się brudnej wody. Wszystko to doprowadziło cię tutaj. I co teraz? Dobra, wezmę to. Nie wiem, co to robi, tak szczerze.
Aha, daję trapa. Kurde, i nic więcej, bije tylko obrażenia. Myślałem, że, da, że daje trapa i na przykład epika daje, nie? Kurde, zaś tego buffa żem dostał. No i nie przejdę teraz bossa, bo boss mi walnie hita. O! Naprawili. Patrzcie, naprawili, bo zawsze było tak, że to działało na bossa i walił ci po prostu całe H P. No to git. Dobra, pięć podejść, czyli tragedia. czterysta milionów golda, wow. I co dostałem? Kurde, no mam już takie skrzydła. Ach, lipa. Skrzydła Ikara. Opracowane przez ekspertów i użyte tylko raz. Ile mi dają? E, kurczę, ładny. Ładny buścik. No ale ja tu y, chyba dwa legendarne... A może nie? Chyb- nie, jeden legendarny chyba ominąłem i dlatego tutaj taki boost jest ze strony tych przedmiotów. Hmm. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Niestety nic się nie zmieniło w tym legendarnym lochu, a widocznie ta koncepcja im się już wyczerpała. Sprawdźmy sobie tylko, czy są jakieś nowe itemy. No to jest to, to to mam. Aha, czyli to będzie z tego setu, tak? Aha, jest! Dobra, zobaczcie, są, pojawiły się nowe itemy. A nie, nie ma tej kiełbasy, patrzcie, jakiś taki y, krzyż celtycki chyba. To jest? Nie, nie, nie. Y, nie, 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 co ja gadam. Taki krzyż ze wstęgą, jak to było? Czekajcie, sp- sprawdzę. Mm, krzyż ze wstążką. Oj, nie to, nie to, nie taki. Nie, no to chyba jest... Czekajcie, krzyż... Krzyż celtycki. Nie chcę tu babola teraz walnąć. A nie, nie, co ja... Nie, krzyż celtycki to jest ym, z takim kółkiem, ale po środku. Ale taki też, kurczę, coś mi się tu kojarzy z tym. Ty, dajcie znać w komentarzu, nie? Co, co to oznacza ten krzyżyk. Bo w sumie nie wiem. Ale dobra, mniejsza o to. Tu jest coś takiego i coś takiego, tu jakiś pierścień. To będzie chyba pierścień. Czekajcie, pierścień to będzie yy, chyba to, co jest tutaj, czyli talizman. A to będzie naszyjnik. Tak, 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 czyli to jest gabinet magii. Okej, spoko.
Tak, to będzie gabinet magii na, na sto procent. Okej. Dobra, moi drodzy, to co? To by było na tyle w tym odcineczku. E, tutaj takie tylko przedstawienie krótkie legendarnego lochu. No niestety szkoda, że się nic nie zmieniło, ale... No, oprócz grafik oczywiście, nie? Ale mogliby coś pokombinować. Mo-, mo-, może ta mechanika tych run znowu pozmieniać czy coś, albo jakieś inne runki dać. No nie wiem, dajcie w, w sumie napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że spoko, że jest niezmieniony ten legendarny loch i wiecie, czego się spodziewać, czy jednak wolelibyście coś nowego. Ja osobiście wolałbym coś nowego. No, ja bym wolał coś nowego, żeby znowu było y, co tutaj rozkminiać, nie? Bo tak generalnie ten loch jest już rozkminiony. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Y, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapki w górę i jeśli oglądacie to dzisiaj, czyli dwudziestego trzeciego września, to zapraszam was wszystkich na streamka, który będzie niebawem. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!